Dzień dobry, hejka, cześć, witajcie, <laughs> jestem Kasia, a razem ze mną...
Przysnęło mi się, sorry.
Aż tak nudny ten wstęp, wiem, zawsze za wolno.
Nie, nie chodzi o to, nie. Nie, po prostu już robię ósmy wywiad i z tego względu po prostu, Kasiu, z całym szacunkiem dla ciebie, co ty?
Dobrze, ale to powiedz mi ogólnie, jak się odnajdujesz dzisiaj, bo zastanawialiśmy się dla ciebie, jak to będzie, jak wejdziesz do tych freaków, konferencje, widzowie.
No jak było, no jak było, no jak było, powiedz.
No jak ty oceniasz? Ja nie widziałam, szczerze powiem ci bardzo.
Co, nie widziałeś w ogóle mnie?
No widziałam cię, teraz cię widzę, nie widziałam cię na konferencji, bo <laughs> wywiady robiłam.
Ja myślałem naprawdę, że jestem twoim idolem, że ja myślałem naprawdę, że jestem twoim idolem i zobaczysz mnie w akcji.
Denis, powiedziałam ci, ja tu cię mam w sercu.
Jak wypadłem. Nie, ja wiem sam po prostu sam od siebie. Nie wiem, rozumiem. <laughs> Wariatka. Słuchaj, Kasiu, słuchaj, no nie, no nie żartując, no.
Wariat.
Ja na pewno wypadłem, okej, jestem sobą, tak, nie udaję nikogo i po prostu, no co. To, co miałem do przekazania, przekazałem. Tutaj nie było, to było dużo, dużo bardzo takie...
I Marcin Najman kolejny do Labrygi.
Nie chcę ze mną walczyć, on nie chce ze mną walczyć, nie, na pewno nie chce ze mną walczyć. Nie.
Chodź tu, chodź, taki jesteś bystry.
Co? Chodź, Marcinku, bo...
Nie. Kawał chłopa, słuchajcie, nie ma sensu chyba się.
No, ja też...
Nie w tej, przynajmniej nie w tej dyscyplinie może.
Nie w tym wieku.
Nie w tej, o!
Nie przystoi ci nie w tym wieku po prostu.
Nie w tym wieku.
Ale zobaczcie, wszedł Marcin Najman i od razu Denis spokorniał, bo wie, jaki tutaj mistrz stoi.
Przestań.
Nie no, ma swoje lata ma, także mimo wszystko no, oddaję się też również mu szacunek, tak, mimo
Nie no, ja żartuję oczywiście, ale...
w podeszłym wieku.
Wiesz, a to już nie było miłe chyba.
Nie, czemu?
W podeszłym wieku, doświadczony życiowo.
No, on ma, to jest, ja mam siostrę w jego wieku, także z siostrami też na jego poziomie żartuję, no słuchaj.
Ale że ogólnie już będzie doświadczony życiowo, a nie w podeszłym wieku. No jak widzisz w podeszłym wieku, to raczej taka...
<laughs> Ja mówię, a jak ja potrafię o swojej matuli, mojej kochanej, mojej księżniczki, która ma 73 lata, powiedzieć, że jest w podeszłym wieku, no to myślę, że tutaj Marcin Najman no nie będzie z tego powodu smutny, że mu tak powiedziałem. A ma tego świadomość, no chyba, że nie wiem, no. Chyba, że upadł na głowę, że jest małolatem.
<laughs> Dobra, i wróćmy na poważnie, bo ten wywiad odleciał. Słuchaj, twoja walka z Konradem Karwatem i ty powiedziałeś jedną rzecz w wywiadzie chyba ostatnio u Artura Przybysza, że ty mówiłeś włodarzom, że nie uważasz, że Konrad jest gotowy na walkę z tobą. Ja dobrze zrozumiałam?
Tak, jak najbardziej. Jak ja dostałem, słuchaj Kasiek, ja dostałem informację od włodarzy, taką propozycję, czy nie chcę zawalczyć z Konradem Karwatem.
Uargumentuj.
Mówię, że no nic nie stoi tak naprawdę na przeszkodzie z tym, że ja wiem po prostu, że no nie ujmując Karwatowi, no ale bądźmy realistami, no nie jest gotowy na tą walkę, tak, ale zadzwonili do niego włodarze i po prostu zaproponowali mu to. Karwat o dziwo, no odpowiedział, że chce zawalczyć. No ja dostałem telefon, że będzie ta walka, ja byłem w szoku, no nie wierzyłem, bo już miałem takie sytuacje, gdzie ktoś nas chciał po prostu niespójnie zestawić i po prostu ja szukałem potwierdzenia, dzwoniąc do Karwata w tej sprawie, no i tak, Konrad od razu, jesteśmy kolegami, odebrał.
Ja mówię, Konrad, ty wiesz co robisz? Mówię, ty chcesz ze mną zawalczyć? Tak pół serio, pół żartem, wiesz. On mówi, no pewnie, ziomek, zrobimy sportową walkę, a co? Ja mówię, no nic, mówię, no to super. Mówię, dobra, no to przyjmujesz wyzwanie. Przyjmujesz wyzwanie, nie boisz się, szanuję cię za to. No i zrobimy to 18 czerwca. Zrobimy sportową waleczkę, chłop ciąga tiry, summa summarum w późniejszym etapie rozkminek. No zauważyłem, że to jednak może być dobre zestawienie ze względu na to, że 2 lata chłop trenuje zapasy pod okiem Marcina Bandla, którego serdecznie pozdrawiam. I co? Ja jestem stójkowiczem, trenuję co prawda 11 lat, zrobiłem dwie walki, on też zrobił dwie walki w High League'u. Jest bardziej obyty, że tak powiem, emocjonalnie, jeśli chodzi o dużą halę, o duże aranżacje gal, tak, no bo jednak ja walczyłem w takich organizacjach jak Wotore. I co? I to są strefy undergroundowe, tak, strefy podziemia. Tam jest od 700 do 1000 ilości osób i tak naprawdę krew leci na kibiców.
Na kibiców.
No a tutaj jednak jest pełna hala, tak, spodek, 18 marca, słuchajcie, no tam ile się mieści w tym spodku ludzi?
Spodek ma 13 tysięcy? Dobrze, nie, czy 8? A ile Spodek ma? Z 6? Nie, chyba więcej. No ale tak i tak na pewno więcej niż Wotore.
Ja naliczyłem gdzieś koło 20 tysięcy, no nie wiem, może
Nie, chyba nie, no co ty.
może tego, niespójne informacje dostałem, no ale dajmy na to, no to sprawdź proszę, a my lecimy dalej.
No poczekaj, Paweł, sprawdź proszę.
No i co? No super, no co, jest siła u Karwata. Ja podchodzę do gościa profesjonalnie, chcę po prostu utrzeć mu nosa, tak, zrobić to, co do mnie należy, czyli wygrać. No zobaczymy, czy mi się uda tego 18 marca.
Ale właśnie wiesz, bo ja też się trochę szokuję, bo okej, no masz to doświadczenie 11 lat, to jest doświadczenie, którego ci nie można odjąć. Jednak mimo wszystko Konrad Karwat, widziałeś jego sparring na przykład z Damianem Janikowskim w zapasach?
Tak, widziałem. No zapasy to były tak.
No i wiesz, bo zazwyczaj mówisz tak, że w pojedynku Stójkowicz parterowiec zazwyczaj wygrywa parterowiec. I pytanie, czy nie uważasz właśnie, że jeżeli Konrad ma umiejętności takie, że może postawić jakikolwiek opór Damianowi, który jest mistrzem olimpijskim w tej dyscyplinie, to wiesz, czy to nie jest jakby wyzwanie duże dla ciebie jednak mimo wszystko?
Ale jaki opór? Przecież Damian jest lżejszy o 20 kilo, to jest raz.
Mhm.
Dwa, Damian wyprzedzał jego ataki zapaśnicze. Konrad już nie wiedział tak naprawdę, jak utrzeć nosa Damianowi w pewnym momencie. Moim okiem, no to już sprowadzał walkę tak naprawdę do parteru, tak? Czyli pod brazylijskie <laughs> jiu-jitsu i tam w pewnym momencie przypominał sobie, że Damian mówi, no to złaź ze mnie, wiesz, jak już go wziął do tej bocznej kontroli, a Konrad sfrustrowany mówi, co właź, co złaź, co złaź, przecież ja mam przewagę tutaj w tej pozycji. No tak, masz przewagę, ale jednak to były zapasy, a nie brazylijskie jiu-jitsu, nie?
No dobra, Denis, to ja mam do ciebie pytanie, bo oglądałam też wywiad właśnie z Arturem Przybyszem, z Anzorem Ażijewem. I Anzor powiedział, że byłbyś dobrym zawodnikiem, w sensie, że będziesz dobrym zawodnikiem za 2-3 lata, ale wam młodym brakuje takiego opanowania, że wy chcecie od razu wszystko, wszystko, wszystko. Wiesz, to przetrenowanie, za dużo jednostek treningowych, więc po pierwsze moje pytanie, jak ci się trenuje w WCA, a po drugie, jak często ty tam trenujesz, że Anzor aż coś takiego powiedział? O, przepraszam cię.
Nie ma sprawy. Słuchaj, 11 jednostek robię treningowych w tygodniu. Czyli to jest 11 jednostek w ciągu 6 dni, tylko moje jednostki treningowe troszeczkę wybiegają od tych, które trener zakłada, tak?
No to normalnie.
Moje jednostki treningowe są wszystkie na maksa i ja po prostu nie daję się zregenerować, gdzie się często, gęsto przekłada po prostu czy to na kontuzję, czy to na to, czy to na tamto, czy to po prostu na kolejny nieefektywny tydzień. U mnie tego brakuje po prostu. U mnie tego brakuje, ponieważ ja czuję się w pełni do pewnego mojego momentu, kiedy poczuję, że już naprawdę muszę się zregenerować. I ja to czuję. I my żeśmy uzgodnili właśnie z moim trenerem Azorem i Arbim, że jak będę się czuł tak niekomfortowo już, to na pewno im o tym powiem, bo jestem szczerym chłopakiem i tutaj musimy sobie mówić, bo jesteśmy profesjonalistami, czy to ja ze strony po prostu zawodniczej, a oni od strony trenerskiej, tak? No i takie mamy założenia. Co prawda mnie hamują. Oni są tak, to są profesjonaliści. Oni po prostu wiedzą, że nie można, mimo tego, że ja jeszcze mam tej mocy na kolejne treningi, nie można po prostu przesadzić. Już wcześniej trzeba zbić z tonu. Praktycznie, jeśli chodzi o takie konflikty, które my mamy między sobą, to tylko chodzi o to. <laughs>
<laughs> Okej. Czyli jesteś po prostu zbyt ambitny.
Tak, my nie mamy w ogóle, bardzo nam mi się super trenuje, my nie mamy w ogóle żadnych konfliktów, rozumiemy się w pełni, ja ich tak samo, ale mówię, jeśli chodzi o to, no to dokuczamy sobie w ten sposób, że oni mnie hamują, ja troszeczkę chodzę naburmuszony, ale mam tą pokorę i po prostu przystaję na ich poleceniach.
Dobra, to kto będzie następny dla Denisa Labrygi w High League? Może Lexi Chaplin?
<laughs> Lexi? Tak, ostatnio żeśmy się śmiali, nawet żeśmy wrzucili storkę, że jestem jej sparring partnerem, bo nikt nie chciał z nią sparować w ogóle.
Przyznaj, że cię pokonało.
Dziewczyna miała okazję, ale uciekłem robić swoją robotę. <laughs>
No.
No, nikt nie chciał z dziewczyną sparować, a po prostu ona zapierdziela, jestem w szoku, bo przychodzę, obserwuję tych ludzi, którzy trenują i startują w High League'u i po prostu no, jestem pod wielkim wrażeniem, jakie robią postępy. Czy to Pasza Biceps, czy to Lexi Chaplin, to są zawodnicy, którzy naprawdę klarują.
Którzy dają taki przykład temu, że w przyszłości naprawdę mogą walczyć zawodowo. Nie?
No właśnie o Papito mówiło się, że on może kiedyś wkroczyć na to zawodowstwo, ale już chyba trochę wiek też robi swoje. Anzor mówi, że jakby on zaczął trenować wcześniej, to mógłby z niego być naprawdę mega zawodnik teraz.
Aha. No jeszcze nie jednemu uczy na pewno nosa, jeśli chodzi o Lexi, no to jest droga przed nią, bo to jest młoda dziewczyna.
Dobra, to komu ucierasz nosa następnemu?
Jeszcze raz.
Komu ucierasz nosa następnemu ty?
Czy to będzie Don Diego, czy to będzie Mateusz Kubiszyn właśnie, czy to będzie Denis Załęcki. Mi się wydaje, że na najwyższym szczeblu teraz w tym momencie, jeśli chodzi o high league, to jest Mateusz Kubiszyn. Następnie po nim jest Denis Załęcki. No i kogo tam mi zaproponują przed tym, kto tam jeszcze jest?
A może Dawid Załęcki, ja tak ci zaproponuję? Jak myślisz? Jak nie Denis, to może <laughs> Dawid?
Kurde, on, ojciec Denisa z całym szacunkiem, ale nie, to nie jest chyba ta waga. Ile on waży?
No nie, on chyba się bije już w ciężkiej, tak mi się wydaje.
Tak?
Tak mi się wydaje, no na pewno.
No jakby
Znaczy na pewno, nie, nie na pewno, ale na 90%.
chciał wyjść, z tym, że no pewnie by chciał, nie wiem, no w K1 czy w boksie, czy nie wiem, jakie oni tam sobie formuły po prostu narzucają. No ja mimo tego, że jestem stójkowiczem, to ja chcę się sprawdzać w mieszanych sztukach walki.
Mhm.
No, oktagon i klatka jest to tradycja mieszanych sztuk walki, podchodzę do tego MMA. Wtedy wiem, że każdy ma wyrównane tak naprawdę szanse. Tak jak na przykład jak ja bym wziął z Konradem Karwatem teraz, nie wiem, walkę w K1. Albo on by ze mną wziął tylko, nie wiem, w brazylijskim. Wiesz, no to kurwa, no to i on ma w brazylijskim większe szanse, a ja mam, a jak ja bym wziął tylko w stójce, no to ja mam w stójce. Dlatego mieszane sztuki walki jest to MMA, no i działamy tutaj.
Dlatego ty pokażesz wszystkim, że 18 marca Anakondą udusisz Konrada Karwata.
Dzięki wielkie, Kasiu, słuchaj, porozmawialibyśmy jeszcze o głupotach, ale tego i nie tylko, ale po prostu jestem zajechany, ósmy wywiad, masakra.
O czym jeszcze? Dlatego spotkamy się w klubie jeszcze na spokojnie.
No pewnie, obgadamy tematy, jasne.
Tak jest. Dzięki.
Trzymajcie się, nie?
Cześć.
Hej.